Cześć, witam Cię w dzisiejszym odcinku mojego podcastu. Dzisiejszy temat to ZTNA, czyli Zero Trust Network Access. Co to jest? To jest koncepcja, która została przedstawiona przez Gartnera i dotyczy środowisk rozproszonych przede wszystkim i takiej nowej koncepcji bezpieczeństwa, która mówi, że dostęp do aplikacji będziemy udostępniać tylko określonym osobom i dla określonych konkretnych zasobów. Czyli jeżeli nie mamy zdefiniowanej polityki dostępu, to znaczy, że taka osoba czy urządzenie nie dostanie dostępu do niczego. Dzięki temu mamy możliwość lepszego kontrolowania tego, co z czym może się łączyć. Jaka jest różnica pomiędzy tym nowym podejściem a tym, co dzisiaj znamy? No dzisiaj tak naprawdę robimy podobne rzeczy, jeżeli mówimy o takich implementacjach tak zwanych on-premise, czyli w lokalizacji firmy, bazując na jakiejś infrastrukturze firewalli. Czyli mówimy o tym, że dobrze, definiujemy, do jakiej grupy dany system należy, definiujemy, do jakiej grupy użytkownik należy, a potem definiujemy politykę dostępu pomiędzy tymi dwoma grupami. Co jednak się stanie, jeżeli my mamy bardziej rozproszone środowisko, czyli nasz ruch, który będziemy poddawać tym regułom, nie przechodzi centralnie przez naszego firewalla czy klaster firewalli. Czyli mamy możliwość rozpraszania systemów w chmurze, w zasobach różnego typu i w różnych miejscach zlokalizowane. Taka koncepcja wtedy centralnego filtrowania ruchu, polityki centralnej w jednym miejscu się po prostu zwyczajnie nie sprawdzi, bo ten ruch nie jest centralny. No i tu się pojawia problem, jak tym zarządzić. Mamy oczywiście dzisiaj bardzo duże już doświadczenia w dostępie do różnych aplikacji w chmurze w modelu SaaS, czyli na przykład Microsoft Office 365, gdzie po prostu się logujemy do danego systemu przez przeglądarkę. To jednak podejście ma tą dużą wadę, że wystawiamy taki system do styku z internetem. A większość systemów firmowych nie ma takiej potrzeby, czyli nie musi być dostępna publicznie dla wszystkich użytkowników internetu, bo to oczywiście zwiększa skalę zagrożenia i potencjalnego ataku. Jeżeli zostanie jakaś podatność znaleziona dla systemu X, a my ten system X wystawiamy do internetu, to automatycznie jesteśmy dodatkowo narażeni. Jest oczywiście z tym jeszcze związany dodatkowy problem, że najczęściej nie nadążamy z patchowaniem odpowiednich systemów, czyli nawet jeżeli mamy wiedzę na temat tego, że jest już poprawka bezpieczeństwa dotycząca danego systemu, to jak mamy tych systemów wiele, dziesiątki, setki, to nawet zastosowanie tych patchy, tych poprawek jest problematyczne i zajmuje czas. I ten czas, który nam jest potrzebny do spatchowania danego systemu, jest okresem, w którym jesteśmy narażeni na potencjalne ataki. W związku z tym Jest to potężny problem i między innymi Gartner sugeruje ukrywanie zasobów, które nie muszą być wystawione publicznie, za VPN-em. Czyli mówimy teraz o takiej formie, że mamy rozproszone systemy często w różnych miejscach. Nie musimy ich wystawiać publicznie do internetu, ale musimy w jakiś sposób tych naszych użytkowników do tych systemów podłączyć. I tutaj ten model VPN-owy, czyli najpierw łączymy się VPN-em do danego środowiska, a następnie za tym VPN-em, za tym koncentratorem mamy dany system, już nas dodatkowo zabezpiecza, czyli daje nam dodatkową warstwę bezpieczeństwa z punktu widzenia architektury i naszej infrastruktury. W takich rozwiązaniach chmurowych często nie ma możliwości, w zasadzie w ogóle nie ma możliwości fizycznego zastosowania firewalla. Bazujemy na wirtualnych maszynach, co nie jest najczęściej problemem, bo przy dzisiejszych procesorach jest to zupełnie wystarczające. Jest tutaj natomiast wyzwanie dotyczące kierowania ruchem, czyli jeżeli mamy tą rozproszoną strukturę, to musimy mieć jakieś narzędzie, które powie naszemu klientowi stacji końcowej, gdzie, za jakim VPN-em jest odpowiedni system. I tutaj właśnie te systemy ZTNA dają taką możliwość i automatyzują tą formę sterowania ruchem. Jeżeli słyszałeś coś kiedyś o takich sieciach SD-WAN-owych, to tu jest troszeczkę zbieżność tego tematu, czyli SD-WAN, tak w dużym skrócie, mówi, że z danej lokalizacji, gdzie mamy urządzenie typu gateway, jakiś SD-WAN-owy, możemy kierować ruchem do różnych lokalizacji w zależności od różnych parametrów. I SD-WAN zakłada, że mówimy o takim brzegowym urządzeniu per lokalizacja, czyli dobrze się to nadaje do sytuacji, gdzie mamy wielu użytkowników w jakichś zdalnych lokalizacjach albo w centralnej lokalizacji i wychodzimy do systemów chmurowych. Natomiast jeżeli mamy sytuację taką, że mamy pojedynczych użytkowników rozproszonych na przykład w domach, no to tutaj SD-WAN się nie sprawdzi, no bo mamy pojedynczego użytkownika w dostępie typowym internetowym jednego łącza i nie mamy za bardzo jakiejś innej alternatywy w kontekście ISPs. W związku z tym podejście ZTNA, czyli łączenia VPN-ów, jest tutaj rozwiązaniem bardziej pasującym. Dla takich użytkowników pracujących zdalnie czy hybrydowo możemy stosować takie podejście, że VPN zapinamy do różnych terminatorów VPN-ów, do koncentratorów, a za nimi mamy zdefiniowane konkretne aplikacje. Śledzimy to, kto się łączy do jakiej aplikacji. Jesteśmy w stanie nadać politykę bezpieczeństwa dostępu do takich aplikacji w zależności od tego, jaka jest nasza polityka w stosunku do typów użytkowników i jesteśmy w stanie to kontrolować w takim środowisku bardzo rozproszonym. W związku z tym wydaje się, że faktycznie to podejście ZTNA, Zero Trust Network Access, to jest coś, co będzie się upowszechniało, będzie nas dotyczyło, jeżeli będziemy iść w stronę rozbudowy naszych systemów wewnętrznych o różne rozwiązania chmurowe, zewnętrzne, kolokacje, inne miejsca niż nasza centralna serwerownia i jeden centralny klaster czy dwa centralne klastry firewalli.
Mam nadzieję, że to było dla Ciebie ciekawe. Jeżeli masz jakieś pytania w tym zakresie, to oczywiście pisz w komentarzu. Na dzisiaj Ci dziękuję i do usłyszenia już za tydzień.